Reprezentuję firmę ECOR Produkt, jestem kierownikiem działu graficznego. Przedstawię dzisiaj Państwu prezentację dotyczącą zmian w opakowaniach do żywności z, ze szczególnym uwzględnieniem aspektu prawnego i perspektyw wprowadzania nowych rozwiązań. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować opakowania w troszeczkę innym, troszeczkę inny sposób. Zazwyczaj rozmawiając o opakowaniach skupiamy się na ich walorach technicznych, funkcji zabezpieczeniowej, która, która dotyczy zabezpieczenia wnętrza opakowania, czyli samego produktu. Rozmawiamy także o funkcji marketingowej, czyli nośnikach, opakowaniu jako nośniku wiadomości dla klienta. Natomiast w dzisiejszej prezentacji przedstawię Państwu informacje z troszeczkę innego zakresu. Będą to informacje prawne oraz pomysły na nowe rozwiązania opakowaniowe, które możemy zaproponować. Przede wszystkim chciałbym przedstawić i przybliżyć Państwu i przypomnieć kilka informacji o naszej firmie. Firma ECOR Produkt ze Stęszewa jest wieloletnim zaufanym dostawcą opakowań dla branży mleczarskiej. Są to opakowania giętkie dla branży spożywczej, ze szczególnym uwzględnieniem mleczarskiej, oczywiście także dla innych branż, dla branży farmaceutycznej, kosmetycznej. Drukujemy i przygotowujemy pro, projekty pod drukę, druk fleksograficzny, jest to druk H D. Drukujemy farbami wodnymi, farbami solwentowymi. Prowadzimy oprócz samego zadruku także konfekcjonowanie oraz oczywiście dostawę materiałów dla naszych klientów. Szczycimy się tym, że nasza firma proponuje cały proces dla naszych klientów od samego pomysłu opakowaniowego. Zdarza się, że klienci do nas dzwonią z propozycją czy z pomysłem na nowy projekt. My wtedy przekuwamy to na język technologii oraz język opakowań i dostępnych rozwiązań. Prowadzimy doradztwo techniczne oraz oczywiście prowadzimy testy wdrożeniowe. Szczycimy się tym, że już od ponad trzydziestu lat współpracujemy z Państwa branżą. Posiadamy w swoim portfolio szeroką ofertę opakowań. Mamy też własną certyfikowaną przygotowalnię fotopolimerów firmy Kodak w systemie Flexcel. Jest to przygotowalnia Flexo H D. Jesteśmy dumni z tego, że jako pierwsi w Polsce byliśmy certyfikowani przez Kodaka jako ich zaufany partner. Nasza firma uczestniczy w konferencjach i seminariach naukowych i popularyzatorskich obejmujących tematykę prośrodowiskową w branży opakowań. W, nawet w naszej polityce jakości dostarczanie opakowań wysokiej jakości, przyjaznych dla środowiska jest naszym głównym celem, stąd nasze poszukiwania nowych rozwiązań.
Przejdźmy teraz do dyrektyw i zapisów prawnych, które wkrótce będą nas w coraz większym stopniu wszystkie, wszystkich obowiązywały. Chciałbym tutaj wspomnieć o dyrektywie dwa tysiące dziewiętnaście na dziewięćset cztery z piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmniejszenia wpływu niektórych produktów z tworzyw sztucznych na środowisko. Pokrótce o tej dyrektywie można powiedzieć, że wprowadza ona w silniejszy sposób ideę cztery R, czyli Refuse, Reduce, Reuse, Recycle, czyli odmawiaj, redukuj, użyj ponownie i poddaj recyklingowi opakowania, zamiast wcześniej przyjętej praktyki trzy W, czyli wyprodukuj, wykorzystaj i wyrzuć. Jeśli chodzi o refuse, jest to pojęcie stosunkowo nowe, które zostało dodane. Chodzi tutaj o to, żeby nie używać nadmiernie opakowań czy innych elementów produkcji, aby używać je w sposób świadomy i powtarzający. Kolejnym etapem, do którego chciałbym, który chciałbym pokrótce omówić, to jest Europejski Zielony Ład z końca dwa tysiące dziewiętnastego roku, który kładzie nacisk na gospodarkę oszczędną, neutralną w zakresie środowiskowym i opartą o recykling. Chciałbym Państwa uwagę zwrócić na fakt, że recykling dla materiałów opakowaniowych przewidywany jest na poziomie sześćdziesięciu pięciu procent do dwa tysiące dwudziestego piątego roku i siedemdziesięciu procent do dwa tysiące trzydziestego roku. Nowy pakiet tych działań prośrodowiskowych i rozwiązań, które będzie, będą forsowane, powiązał się teraz z odbudową pokowidową, także te dwa tematy będą razem realizowane i są jakby przewodnim teraz motywem działań na rynku Unii Europejskiej. Kolejny dokument, na który chciałem zwrócić Państwa uwagę, to jest Europejska Strategia na rzecz Tworzyw Sztucznych w gospodarce o obiegu zamkniętym. Po dwa tysiące trzydziestym roku wszystkie opakowania w Unii Europejskiej mają być zdatne do recyklingu lub ponownego użycia. Pojawia się wymóg specjalnego oznakowania opakowań, które są w całości lub części wykonane z tworzyw sztucznych. I bardzo ważny aspekt, na którym chciałem Państwu zwrócić uwagę, to forsowanie opakowań jednorodnych. Bardzo powszechne stosowane w mleczarstwie są laminaty, na przykład P E T P E, P A P E i laminaty na bazie aluminium, czyli na przykład laminat aluminium papier czy aluminium papier z zabezpieczeniem do produktów typu margaryny. Od tego trzeba będzie odchodzić, trzeba będzie poszukać rozwiązań, które za, zapewnią taką samą, takie samo bezpieczeństwo gotowego wyrobu, natomiast w swoim charakterze będą opakowaniami jednorodnymi.
Firma ECOR Produkt z, zgodnie z mottem przyszłość z opakowaniami przyjaznymi środowisku już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wprowadziła materiały F P O, R A P i L I F. Są to nowoczesne materiały opakowaniowe, które w ponad pięćdziesiąt procent składają się z minerałów, z kredy, talku i wapniu, wapnia oraz poniżej pięćdziesięciu procent z poliolefin. Ten wysoki udział materiałów, które stanowią składniki skorupy ziemskiej, zapewnia większą przyjazność dla środowiska tych opakowań, z tego względu, że nie są one w całości wytworzone z tworzyw sztucznych. Takie opakowania są wykonywane w procesie ciągłym, w procesie koekstruzji, w sposób racjonalny, ekonomiczny, oczywiście są wysoko higieniczne i część faz produkcji tego opak-, tych opakowań są, jest chroniona pa-, patentami. Tego typu opakowania, w przeciwieństwie do opakowań z zawartością metali, można stosować do linii z wykrywaczami metalu. Nadają się także do użycia w kuchenkach mikrofalowych oraz w warunkach chłodniczych. Tego typu opakowania, czyli te koekstrudowane opakowania typu monofolie, posiadają bardzo pozytywny wpływ na środowisko naturalne. Macie Państwo przed sobą w tej chwili wizualizację, jak wygląda oddziaływanie na środowisko po zbadaniu Life Cycle Assessment, czyli śladu węglowego. Takie opakowanie jest badane od kołyski aż po grób, czyli od momentu jego wytworzenia aż do jego utylizacji. W przypadku opakowań na bazie aluminium istnieje wiele obciążających środowisko procesów, między innymi przede wszystkim samo wydobycie rud aluminium, następnie ich oczyszczanie, walcowanie, laminowanie wielowarstwowe, na przykład z papierem czy, czy jeszcze warstwami poliolefin. Wszystkie te operacje powodują, że koszt energetyczny wytworzenia tego opakowania jest bardzo wysoki. Ponadto nie są one przyjazne, jeżeli chodzi o na przykład recykling energetyczny. ECOR F P O oddaje bardzo dużo energii w momencie przetworzenia w ten właśnie sposób. Jak widzicie Państwo na tej wizualizacji, nieporównywalne jest obciążenie dla środowiska w przypadku laminatów wielowarstwowych. ECOR F P O znakomicie sprawdza się jako alternatywa. Jak już wspomniałem wcześniej, jest to opakowanie jednorodne, które jest wytrzymałe, posiada dobrą pamięć złożenia, dostępne jest także z barierą dla światła U V, o czym za chwileczkę powiem, oraz to jest nowość z specjalną powłoką przedłużającą życie produktu, która spowalnia namnażania patogenów. Oczywiście takie opakowania są z barierą wodą i tłuszczoszczelną. Są to opakowania oryginalne, pierwsze wprowadzone na rynek polski, doskonale wybielone, dostępne w różnych wersjach. Wspomniałem o opakowaniach ECOR F P O w wersji z barierą dla światła. Jest to innowacyjne rozwiązanie, ponieważ dzięki tej barierze światło U V, czyli w zakresie od dziesięciu nanometrów do czterystu nanometrów, jest blokowane. Zabezpiecza to masło czy inny produkt, który jest zapakowany w tą folię przed negatywnym wpływem promieniowania U V.
Konstrukcja takiego opakowania jest jednorodna. Przedstawiona została po prawej stronie. Jak Państwo widzicie, jest to koekstrudowana folia homogeniczna, zawierająca tylko jedną warstwę. Po lewej stronie dla porównania widzimy przykładowy laminat typu masłowego składający się z wielu warstw, czyli aluminium, spoiwa i papieru. Wpisuje się to w wytyczne dotyczące Europejskiego Zielonego Ładu, gdzie poszukujemy opakowań jednorodnych. Na kolejnym, na kolejnym slajdzie widzicie Państwo zbadaną przez nas penetrację światła U V, jak ona przedstawia się w zakresie długości fali światła. Jak widać, prawie całkowicie odcięte jest światło U V, a wszystkie pozostałe zalety stosowania opakowania ECOR F P O pozostają. Skrót F P O L B to jest Light Barrier Filled Polyolefin. Jak już wspomniałem, zawiera on wszystkie zalety standardowego F P O, czyli jest to monofolia z miłym efektem dotyku soft touch dla klienta, dobrą pamięcią złożenia, a dodatkową funkcją jest bariera dla światła. W porównaniu z laminatami na bazie aluminium cechuje się on lepszą wydajnością oraz niższą ceną. Opakowania do produktów światłoczułych dla branży spożywczej ofer-, wykonane z tego rodzaju materiału posiadają barierę przenikalności mniejszą niż jeden procent. Eliminowane też jest uciążliwe dla środowiska aluminium. Kolejny aspekt, który chciałbym Państwu przedstawić, to są specjalne powłoki, które uniemożliwiają namnażaniu się szybkiemu patogenów. Firma ECOR Produkt razem z jednostkami badawczymi przeprowadziła szereg testów i wprowadziła, wprowadziła do oferty całkowite novum dotyczące opakowań. Jest to rozwiązanie opak-, opatentowane, które polega na tym, że na opakowanie na przykład z folii ECOR F P O nakładane są specjalne warstwy, które uniemożliwiają namnażaniu się szkodliwych patogenów. Widzicie Państwo tutaj fotografie wykonane pod mikroskopem elektronowym. Widać w dolnej czę-, na dolnym zdjęciu osnowę, na której osadzona jest specjalna warstwa czynna, która zapobiega szybkiemu namnażaniu się patogenów. Nasze badania wykazały, że warstwa, która nanoszona, nanoszona jest przez nas w odpowiedni sposób, posiada równo, równomierną strukturę płatkową na powierzchni całego opakowania. Co ciekawsze, badania, które przeprowadziliśmy, potwierdziły, że struktura ta nie przeszkadza w rozwoju dobroczynnych mikroorganizmów, które są konieczne w niektórych produktach mleczarskich, szkodzi jedynie rozwoju, rozwojowi niepotrzebnych patogenów.
Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo na szalkach Petriego przedstawione na pożywce agarowej wyniki eksperymentu dotyczącego namnażania się szkodliwych patogenów, czyli grzybów i psychrofilów. To są cztery zdjęcia po lewej. Natomiast po, po prawej stronie widzicie Państwo szalki, na których została naniesiona specjalna warstwa, na której widać wstrzymanie się rozwoju po dwóch tygodniach szkodliwych patogenów. W tabeli macie Państwo przedstawione informacje dotyczące tego, jak rozkład rozwoju patogenów przedstawiał się w czasie. Kontrolowane zostały zarówno zewnętrzna część opakowania, jak i wewnętrzna. Jak widać, do dwóch, a nawet trzech tygodni istnieje możliwość wydłużenia życia produktu, zarówno w zakresie wewnętrznej, zewnętrznej, jak i samej zawartości opakowania. Ja bardzo chętnie odpowiem na wszystkie ewentualne pytania. Gdybyście Państwo mieli konkretne pytania, to jestem do dyspozycji. Jak już wspomniałem, zastosowanie specjalnych powłok przeciwko namnażaniu się patogenów z czynnikiem aktywnym zwiększa przydatność na przykład sera twarogowego. Tutaj widzicie Państwo na zdjęciu ser twarogowy po upływie dwudziestu jeden dni od zapakowania w pergamin z taką właśnie specjalną powłoką aktywną. Zastosowanie tego typu rozwiązania tworzy opakowanie funkcjonalne, szczególnie interesujące przy pakowaniu produktów o charakterze bio, ponieważ dzięki temu możemy wyeliminować substancje konserwujące, które po prostu miałyby zabezpieczać taki materiał. W tym przypadku taką rolę spełnia powłoka, która jest naniesiona na samo opakowanie. Mówiłem wcześniej Państwu o materiale ECOR F P O Wrap, także w wersji dla światła. Tego typu powłoki możemy nanosić także na materiał ECOR F P O Leaf, czyli jest to wersja zgrzewalna, na pergaminy oraz inne materiały opakowaniowe. Przeprowadziliśmy szereg testów, które udowodniły, że tego rodzaju rozwiązanie w znaczący sposób zabezpiecza produkty. Chciałem tu jeszcze zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię. Na początku prezentacji mówiłem o tym, że kierunek rozwoju opakowań jest taki, żeby rezygnować z laminatów. Laminaty P E T P E i P A P E charakteryzują się dużą barierowością dla szkodliwych patogenów, dla wpływu też między innymi światła, gazów oraz pary wodnej. Natomiast niestety są to uciążliwe dla środowiska laminaty wielowarstwowe. W przypadku naszego rozwiązania mamy folię, która jest jednowarstwowa, homogeniczna, może spełniać w wersji light barrier barierę dla światła oraz posiada specjalny dodatek funkcjonalny, te powłoki przeciwdziałające nanoszeniu się patogenów, które podnoszą życie, wydłużają życie danego produktu, dzięki czemu nie ma konieczności zastosowania uciążliwych dla środowiska laminatów wielowarstwowych z ich barierowością.
Firma, którą mam przyjemność reprezentować, ECOR Produkt, jest zaufanym partnerem branży spożywczej ze szczególnym uwzględnieniem branży, branży mleczarskiej już od wielu lat. Posiadamy wiele tradycyjnych rozwiązań, tradycyjnych opakowań, które dostarczamy naszym klientom, ale w naszej ofercie, jak Państwo widzicie, znajdują się także opakowania nowoczesne. Cały czas wszystkie opakowania charakteryzują się najwyższą jakością, a dzięki naszej polityce jakości i naszej, naszej wizji prowadzenia biznesu ciągle poszukujemy innowacji. Jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy jednym z liderów na rynku opakowań. Oczywiście nasza firma zapewnia pełne bezpieczeństwo opakowań, posiadamy na bieżąco certyfikowane systemy bezpieczeństwa. Jak już wspomniałem wcześniej, po prezentacji zapraszam Państwa na panel ekspertów. Z przyjemnością odpowiem na wszystkie pytania. Jesteśmy do Państwa dyspozycji i chętnie podzielimy się z naszą wiedzą. Zapraszamy do współpracy. Dziękuję bardzo za uwagę.